Cześć, witajcie. To tak tylko na szybko. Wrzuciłem Wam dzisiaj powtórkę bitwy na Super Pershingu, gdzie wykonałem misję podpalacz na T55A. Obecnie jestem w trakcie wykonywania misji na obiekta 260. Gram sobie Panterą 8.8, którą od niedawna mam. Oczywiście wszystkie te takie jakieś materiały o tej Panterce, wszystko w swoim czasie będzie na kanale, ale nie o tym. Miałem dzisiaj, wykonałem jakąś tam wcześniejszą misję, włączyłem sobie misję na taranowanie, żeby staranować czołg ciężki, znaczy nie czołg ciężki, tylko czołg o jeden tier wyżej aniżeli mój pojazd. Udało mi się to zrobić w pierwszej bitwie na Panterce i teraz włączyłem podpalacza, misję podpalacz na obiekta 260. Misja różni się tym od T55A, że tutaj trzeba podpalić również dwa pojazdy bądź jeden pojazd dwukrotnie, ale oba te pojazdy muszą być przynajmniej o tier wyżej. To jest piąta bitwa, jaką wykonuję na Panterce 8.8, odkąd odpaliłem misję podpalacz. Jak widzicie, rzuciło mnie na mapę bagno na dziesiątki, czyli są jakieś pojazdy wyżej, tier wyżej. No i tutaj jest KW4, strzelam sobie i podpalam KW4. Oczywiście to nie ma żadnego znaczenia w tej misji, bo KW4 nie jest tier wyżej, bądź dwa tiery wyżej, ale chodzi o sam fakt, że w tej bitwie właśnie już pierwsza jest podpałka. No i jedziemy sobie dalej. Tutaj chciałem wykończyć 90. Niestety no, mułowatość panterki powoduje, że zbieram bardzo dużo niepotrzebnych strzałów. No ale trudno, jest jak jest. I teraz sobie stoję, patrzę, co się będzie działo. Tu próbuję coś wyspotować. Zaspoileruję, że bitwa będzie przegrana. Niestety nie udało nam się wygrać. No i tak czekam po prostu na to, czy w ogóle jeszcze cokolwiek w tej bitwie będzie mi dane zrobić. Wycofać się niestety wiem, że nie mogę, bo po prostu padnę. No i tak tam przód, tył, przód, tył, bez jakiegoś tam ładu i składu. I zaraz, patrzcie teraz na to, tu będzie, mówię o obiekt 907, on lubi się zapalić, więc tak czaję się na tego obiekta i wyjeżdża FV215B. Przednie kółko napędowe, a on od przodu lubi się palić. Widzieliście? Udało się podpalić, ryzykuję, że przyjmę strzał, oddaję strzał i jest podpalenie. Pojazd dwa tiery wyżej, dwie podpały jednego pojazdu, plus do tego jeszcze KW4, trzy podpały w jednej bitwie. Nie zdarza się rzadko. Wiem, że misja ta będzie naprawdę przerąbana i zależna od RNG, ale cóż, no mi się akurat udało w piątej bitwie, jestem bardzo, bardzo zadowolony. Teraz zostaje mi na medach ostatnia misja do wykonania na obiekta 260, ale to też w swoim czasie, bo czekam na racje bojowe, które też pojawią się jutro, od jutra będą tańsze, więc jeżeli macie jakieś braki w konsumablach, to jutro będą 50% tańsze.
Jeżeli mój podpalacz się Wam podobał, dajcie łapkę w górę, macie potrzeby zakupić jutro czy pojutrze konsumable, to na pewno warto to zrobić, bo będzie taniej. Dali też taniej, o ile się nie mylę, jakieś takie typu dosyłacze, skupiaczki, etc. Tylko trzeba zwrócić uwagę, że to jest tylko 25% tańsze, a niedawno było 50% tańsze. Dobra, to tyle ode mnie, to tak na szybko. Niezły z tej Pantery Piroman. Trzymajcie się, cześć.